Ty chciałeś sobie tym wyregulować kuźwa brwi. Ja to sobie zapamiętałam, już nie pamiętam. <laughs>
<laughs> To jest mufa.
A wiesz, gdzie się Nie.
Ja wgooglałem i to mi wyświetliło jako mufę.
Nie.
<laughs> To tyle sam wiedziałem. Wyglądało to trochę inaczej. Ja nie miałem znacznych przedmiotów, a...
A co sobie pomyślałeś?
Nieważne. W dzisiejszym odcinku będziemy odgadywać przedmioty po zdjęciach. Jest to pomysł podpatrzony oczywiście od Isamu. Pierwszy przedmiot, który Oliwii pokazuje, wam się wyświetla oczywiście na którejś przebitce z kamer.
<laughs> Ała. To jest do aparatu coś? Nie.
To jest coś do aparatu.
Nie, to przejściówka nie będzie od obiektywu i nie wiem, jak to się nazywa. <laughs>
To twoja ostateczna odpowiedź?
No przesłona to nie jest.
Nie. Coś do aparatu na pewno.
Nie, czekaj. To będzie przejściówka, nie? Na większy obiektyw.
Jest to adapter do innego mocowania obiektywu.
Ale wiesz dlaczego? Jak się przypatrzyłam, to ten dzyndzelek z boku coś mi tak zaczął podpowiadać. Gdyby nie to, to bym powiedziała, że to jest to...
<laughs> Matryca.
O, właśnie.
Drugi przedmiot.
To jest karta. Nie, to jest... Kuźwa, nie wiem. Czekaj, to wziąłeś od Isamu, to nie był procesor, tylko... Ja to sobie zapamiętałam, już nie pamiętam. <laughs> Kurde!
<laughs> Tak to jest czasami, że...
Nie pamiętam. Coś do komputera, ale nie pamiętam co.
No taka mała podpowiedź. Jeszcze jest coś, na co ja zwracałem uwagę przy kupnie laptopa.
Pamięć.
Operacyjna? No,
No, nie zgadłabym, ale jak powiedziałeś, to pamięć jedyne.
tak, do komputera mogę ci przyznać, że pół punkta. Czyli masz 1,5 punktu.
Niech będzie.
Kolejny przedmiot. Strzelaj.
Ale najwyżej to wytniesz.
Nie.
Świeca żarowa?
Zgadła.
Tak?
2,5 punkta, tak, jest to świeca żarowa.
Yeah! Ale wiesz, co mnie zmyliło? To. Dawaj, dawaj, dawaj.
Kolejny przedmiot i jest to fajne też takie.
<laughs> Wygląda w środku jak karta. To nie jest jakaś sterownik? Nie, nie mam pojęcia.
Chcesz podpowiedź?
Ta.
To jest do komputera. To, co mogliście widzieć na obrazku, jest to stary model procesora. Kolejny przedmiot. Odgadnie to.
A, ale bo to jest do komputera. Boże, ja z początku myślałam, że to jest takie duże jak do auta, od chłodnicy, ale to jest do komputera, bo widzę wejściówkę, więc to są te wentylacyjne wiatraczki do komputera. Nie wentylacyjne, tylko do czego? <laughs> No mów mi. Żeby procesor się nie grzał.
Patrz na całokształt. Nie, patrz na całokształt. Taka podpowiedź ode mnie z Afriko.
A co się jeszcze? Karta? Nie. Karta to nie jest. Karta to jest? Nie.
Twoja ostateczna odpowiedź?
Boże, no nie wiem.
Wiesz, że jest to do komputera.
Wiem. Tak, żeby schładzać, co schładzać? Procesor.
Co jeszcze się schładza w komputerze? Co osiąga duże temperatury?
Nie wiem, wiem co się schładza w aucie. Chłodnicę, kuźwa.
Jest jeszcze jeden taki podzespół w komputerze, który przy używaniu się nagrzewa i musisz go schładzać. To jest moja podpowiedź i już ci podpowiedzi nie dam.
No ja widzę, ale ja nie mam pojęcia co do czego to jest. Wiem, że są wejściówki, jest tam wejście HDMI, USB i to stare do... To widzę, do <laughs> monitoru. Ale co to jest, to do końca nie wiem.
Dobrze, jest to karta graficzna. Pół punkta dostaniesz ode mnie, czyli masz 3 punkty.
Jednak bym... Yeah.
Następny przedmiot.
No, śrubka.
<laughs> No i Na pewno coś tam się wkręca w to.
<laughs> Nie, no przejściówka. Z mniejszego gwintu na większy gwint, albo na odwrót.
Jest to redukcja.
No.
Dobra, mogę przyznać punkt. Kolejny przedmiot.
Nie, nie mam pojęcia. Wiem, że to się łączy dwie rury tym i tak dalej, ale
Za to ci mogę przyznać pół punkta.
łącznik to nie będzie.
To się profesjonalnie nazywa, mam powiedzieć?
No.
Mufa.
A, true. To się kiedyś z tym spotkałam, z tą nazwą.
To jest mufa.
A wiesz, gdzie się Nie.
Ja wgooglałem i to mi wyświetliło jako mufę.
Nie.
Co to może być za przedmiot?
Procesor? Nie wiem, strzelam. No nie wiem, procesor.
Kategoria do czego może?
Komputer. No to jest oczywiste.
Komputer, okej. Czyli to jest oczywiste, że komputer. Procesor widziałaś mniej więcej jakich jest rozmiarów?
No takie małe gówno.
Kartę graficzną mniej więcej widziałaś jakich jest rozmiarów?
Płyta główna ostatecznie, nie wiem.
Pół punkta za to, że zgadłaś, że to jest do komputera. To jest zasilacz komputerowy. Dobra, kolejny przedmiot.
Zobaczymy. Poczekaj, widziałam to gdzieś.
Na pewno to gdzieś widziałaś, bo to się w wielu rzeczach przewija. Te przedmioty możesz znaleźć w innych też formach, na przykład w aucie.
I tak nie wiem. Nie, no nie wiem, serio. Ja bym obstawiała, że to jest jakaś żarówka, ale to nie wygląda w ogóle na żarówkę. Nie, no bezpiecznik wygląda zupełnie inaczej. Ze względu na to, że bezpieczniki to są... To się wkłada? Czy to jest tylko to, co... Bezpiecznik to? No dobra, ciul bezpiecznik, ale to nie jest bezpiecznik.
Tak, jest to bezpiecznik. Kolejny przedmiot, tak? Proszę.
Nie wiem, co się znajduje do końca w aucie, bo tak, chłodnica nie. Łożysko to nie jest żadne...
Pół punkta dostaniesz, mogę ci podpowiedzieć, ale jako że odgadłaś, że to jest do samochodu, to już ta moja podpowiedź się redukuje, więc jak odgadniesz z moją podpowiedzią, dostaniesz jeden punkt. Używasz to na co dzień, jeżdżąc autem.
Skrzynia biegów, tak, to by się zgadzało. Nie, nie zgadzałoby się. A nie, ja wiem! To jest drążek kierowniczy? Nie, drążek kierowniczy. Jaki drążek kierowniczy? Kuźwa. Nie, ale głupoty teraz gadam.
To już ci mówię, sprzęgło. Ale pół punkta masz. Zobaczymy. Zaraz wygooglam, bo ja wiem, jak to znalazłem i...
Ja wiem, co to jest, ale na profesjonalnej nazwy też nie znam. To się właśnie do hydrauliki często używa. Owija się te takie złączki różne z kolankiem, nie kolankiem, rurkami, żeby jakby uszczelnić też. To się też kładzie ze smarem. Można to zamiast tego wykorzystać taką, to takie plastikowe teraz robią takie głównie.
Dobra, masz punkt, ale ja znajdę profesjonalną nazwę na to.
<laughs>
Pakuły! O właśnie, to są pakuły. Kolejny przedmiot.
No, klawiatura.
Tak, ale chodzi mi tu bardziej o zastosowanie do czegoś. On też taką klawiaturę wykorzystuje. Masz już pół punkta, że odgadłaś, że to klawiatura, ale...
Ale przez to, że wydaje mi się, że to jest łatwe, może w ogóle nie być do tego, co ja myślę. Bo wydaje mi się, że to jest po prostu no joystick i tak dalej, to jest jakby do gier czy coś takiego.
Że to jest. Wykorzystuje się to w ochronie też, między innymi.
Do monitoringu.
Masz punkt. Kolejny przedmiot.
DJ-ka, tak to się mówi?
To na pewno masz pół punkta, że wiesz, do czego to służy.
No nie wiem, jak to się...
Dobra, masz pół punkta.
Oj, przepraszam.
<laughs> Oj, oj, przepraszam, już widziała kolejny przedmiot.
<laughs> Ale to nawet...
Dobra, to od razu lecimy, jak już widziałaś kolejny przedmiot.
Znaczy się tak, ma to mikrofon, bo widzę, że ma wejściówkę do mikrofonu. Coś ma tu z Wi-Fi, że... Ale z Wi-Fi? Po co mikrofon wtedy do tego? Coś do internetu, coś do wzmacniania... No nie, bo to jest bez sensu, po co by był mikrofon?
Chcesz podpowiedź?
Tu, tak, chcę.
Dobrze, ja to chciałem kiedyś. Do tego, żeby rozwiązywać pewne aspekty przy nagraniu.
Szumu, żeby nie było, żeby nie zbierało dźwięku.
Ale coś związane z dźwiękiem.
No to się domyślam, skoro ma wejściówkę mikrofonu.
Jest to mikrofon bezprzewodowy. I ostatni przedmiot.
Okej. Trochę to wygląda jak taki zegarek, ale to ma decybele, więc to jest też coś odnośnie dźwięku. Coś takiego jak ty masz tam na listwie, tylko w takiej mini jakiejś wersji. Do takich przenośnych właśnie do nagrywek coś. Tylko ja nie wiem, jak to się nazywa.
Dobrze, dostaniesz ode mnie punkt, jakby nie znasz profesjonalnej nazwy tego, chociaż producent jest na dole <laughs> napisany, nie zwróciłaś na to uwagi. Producent jest na dole chyba albo do góry.
Handy Record czy Zoom?
Zoom jest producent.
Tylko nie przesuwaj od tego.
Ty chcesz profesjonalne nazwy?
Nie, tego akurat nie. W sensie to ma bardzo zbliżoną nazwę do tego, jak powiesz to po swojemu.
To jest przedmiot, który używa się do ogarniania skórek chyba przy paznokciach.
Co to znaczy ogarnianie?
No w sensie odciągania skórek.
Odpychania.
Odpychania, tak.
Tak, to jest od...
Odpychacz do skórek, czy tak?
Tak, no.
O, punkt.
Dokładnie to kopytko, pusher do skórek, o. Tak to się nazywa.
Okej, mam punkt.
Jak już jesteśmy w takich rzeczach, no to to.
To są nożyczki do obcinania skórek.
Tak, jest.
Ale łatwo idzie.
<laughs> To co to jest?
<laughs> Wiedziałem.
Wycięłam jakby, bo to tam było nieistotne, o to mi nie chodziło, co jest tu, ale dokładnie co to.
Płatek pod oczy. Podpowiedź chcę. Ja nie wiem, do czego w ogóle to służy. Ja chcę podpowiedź.
No do twarzy. To jest jedyna podpowiedź, jaką ci mogę dać.
No to tyle sam wiedziałem.
No płatek pod oczy, tak?
Tak, no moje to jest płatek pod oczy, tylko na...
Ale po co on jest? Po co ten płatek pod oczy?
No żeby jakąś maść sobie tu pyknąć tym płatkiem, <laughs> żeby nie było problemów, albo żeby wyczyścić, tak? Albo żeby po prostu to sobie leżało z jakimś preparatem, żeby nie było worów pod oczami. Tylko to mi przychodzi do głowy.
No nie, to jest płatek, żeby ci nie spadały cienie do powiek, jak sobie nakładasz pod oczy. <laughs> Ale no, masz pół punkta, bo wiedziałeś coś prostego.
Pół punkta.
Co to jest?
To wygląda trochę jak gumka do włosów.
No to jest do włosów.
<gasps> To jest ta siatka na włosy, żeby włosy nie latały.
Ostatecznie?
Podpowiedź była, że to jest coś do włosów.
No tak. No inaczej ci nie mogę powiedzieć, bo to by było zbyt oczywiste.
Gumka, przez którą włosy się nie plątają.
<laughs> No musisz się zdecydować na jakąś.
Tak, moja ostateczna odpowiedź to gumka do włosów i przez tą gumkę się włosy nie plątają w koku czy w innym.
No nie. To jest tak zwany danat do włosów. Co to jest?
To <laughs> jest ten przedmiot do ćwiczenia łapy, Żeby można było ściskać. Do czego to jest? To wygląda trochę tak, jakbyś to miała sobie w nos włożyć. Dwie końcówki różowe w nos wkładasz. W ogóle nie wiem, do czego to służy.
Tylko głównie do twarzy.
A może inaczej ja się zapytam o podpowiedź, bo tak będę sugerował, że to by było do twarzy.
No. No.
Używa się tej góry części, tak?
Tak.
Nie wiem, przedmiot do ściągania tapety z twarzy?
<laughs>
Nadmiaru tapety z twarzy, czy co? Moja ostateczna odpowiedź tak.
To nie, to to jest, mój drogi, sprężyna do usuwania włosów. Co to jest? <laughs>
To dziwnie wygląda, naprawdę. Bardzo dziwnie wygląda. Nie wiem, co ty próbujesz mi pokazać. Ja nie wiem, czy tego przedmiotu nie będę musiał wyblurować. <laughs> Wyglądało to trochę inaczej. Ja nie miałem znacznych przedmiotów, a
No dajesz.
jak mówisz, że to jest do twarzy, na oczy coś obstawiam, że to się nakłada na oczy.
<laughs> Czyli oko i cienie. Do tego.
Na moje tak.
No blisko, oko i tusz do rzęs.
A, na takiej zasadzie to działa.
Tak, że jak sobie na przykład najpierw pomalujesz powieki, albo nie umiesz malować, wiesz, rzęs, to żeby sobie dołożyć, tak ułatwić, to sobie robisz na tym.
Ułatwić. Okej. Mam punkt.
No nie, bo powiedziałeś do cieni, no czyli pół.
Jak nie? No.
Może być pół.
No dobra, może być pół.
<laughs> Tego nie będziesz wiedział, co to jest.
Płatki na oczy z zabezpieczeniem, żeby to nie spadało. Moja ostateczna odpowiedź.
No nie, taśmy liftingujące, modelujące twarz. <laughs> Jak to się nazywa? To było w hotelu Paradise. Ciekawe, czy zapamiętałeś tak, jak ja zapamiętałam Isamu.
Nie! Nie, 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 bolerko, ala bolerko, ale to miało taką dziwną nazwę i wiedziała to tylko jedna osoba z hotelu Paradise.
<laughs> Tak, Vanessa.
Boże jedyny.
Ja dać ci pół punkta.
Tomasz, dziękuję, ale nie znam profesjonalnie.
Etola.
No właśnie, wiedziałem, że to ma dziwną nazwę.
Co to jest?
No stanik, nie?
<laughs> Ostatecznie.
Jest to stanik. Jest to stanik, który prawdopodobnie się używa się go w momencie, kiedy masz operację plastyczną na cycuchy, żeby to utrzymać w ryzach. Na moje to jest ostateczna odpowiedź, że to jest stanik, który wspomaga.
Za to albo odpowiesz, znaczy się, ja nie mówię, że mówisz źle, ale ogólnie chciałabym nadmienić, że albo odpowiesz na to pytanie tak, jak powinno być, bo to jest zbyt łatwe, w sensie tak stricte do czego to jest, bo no zapowiedzenie stanik, no okej, no kurde, każdy widzi, że to jest stanik, więc jakby to by było za łatwe.
To jest stanik, który się go wykorzystuje po operacji na biust, powiększania biustu, żeby go utrzymać w ryzach.
Ostatecznie.
Tak, to jest moja ostateczna odpowiedź.
No nie, to jest stanik do karmienia w ciąży. Jego się tu specjalnie ci odpina, tu się na pewno pomylisz, co to jest.
Gąbka do mycia twarzy, w sensie, no, znaczy się nie gąbka, tylko taki, no taki cicik do mycia twarzy, do jakiej...
Ostatecznie? No ja wiem, taka, chodzi ci o tą elektryczną, co my mamy.
Tak.
No nie, to jest do mycia pędzli.
No to będziesz wiedział. <laughs> Mogę ci inne zdjęcie wyszukać, jak chcesz, bardziej łatwiejsze.
Na moje zalotka, ale ta zalotka nie wygląda dla mnie jak zalotka.
Tak, tak. Co to jest?
Nie wiem, kubek do trzymania paluszka. Nie, podpowiedź poproszę, do czego to służy, bo nie wiem.
Najczęściej jest to stosowane do nóg.
Najczęściej jest to stosowane do nóg. Okej, czyli to będzie jak się robi pedicure, jest na nogi?
Si. Tak.
Pomiędzy palce.
Ostatecznie.
Tak.
Na pewno.
No ja jakby nie mam innej koncepcji, do czego to może służyć.
No to powiem ci, to nie jest z silikonu, tylko z plastiku, twardego plastiku. Więc no raczej do tego nie służy, co ty powiedziałeś.
Masażer do nóg. Do ściągania martwego naskórka.
Ostatecznie?
Tak.
No nie, to jest masażer, ale
Aaaa! Pół punkta chcę, bo...
antycelulitowy, celulitowy, tak.
Nie!
<laughs>
Ale to jest ściema. Powiedziałem masażer, ale mnie tutaj wybiła z rytmu.
No dobrze, pół punkta, co to jest? No. <laughs> Co to jest?
To do nosa jest.
<laughs> Ostatecznie.
<laughs>
<laughs>
Tak, <laughs> ostatecznie jest to do nosa.
A co sobie pomyślałeś? <laughs>
Nieważne. <laughs> Ja mówię, że to jest do nosa, bez kitu.
A widziałeś kiedyś bańki, tylko że plastikowe? To są takie mini bańki do twarzy, do masażu twarzy. Co to jest? Na ten temat ostatnio rozmawialiśmy, dlatego ci dałam, bo stwierdziłam, że będziesz wiedział, bo ci...
No to jest maska pod oczy na ten, żeby nie było worów.
Tak na pewno to wygląda moje maski pod oczy, a nie w innym kształcie są? Powiem ci, że zostań przy temacie, które były dwa poprzednie.
<laughs> Bo dwa poprzednie już nie pamiętam.
No!
To jest, żeby ściągnąć skórę na moje. Takie płatki, które ściągają skórę albo masażer twarzy. W sensie po masażu się coś takiego daje i ten.
Nie, to jest masażer do twarzy. A takie z prostszych rzeczy jeszcze, bo tego nie powiedziała, nie miałeś?
No to jest gąbka do nakładania tego podkładu.
Beauty blender, tak.
Ja nie wiem, czy to beauty blender, czy nie, ale to gąbka do nakładania podkładu.
Tak. No i ostatnie, uwaga, jestem ciekawa, czy będziesz wiedział.
Jest to przedmiot, dzięki któremu można włosy uregulować, w sensie kształty, bo widzę, że tu są jakieś te szybko sznureczki i też się na sznurkach czasami właśnie modeluje, czy to tam brwi, czy coś.
Ostatecznie?
Tak, moje tak. No,
O, uważa, że to jest do regulowania włosów jakiś, czy coś brwi, tak, coś takiego.
tak. Jest dla mnie regulator włosów.
Wkładka hormonalna, antykoncepcyjna. Ty chciałeś sobie tym wyregulować, kuźwa, brwi. Ja myślałam, że ty to będziesz wiedział, bo są takie zdjęcia, grafiki, że o, dziecko się rodzi po prostu z taką wkładką w ręku. Ja myślałam, że ty to będziesz wiedział.
Ja pierwszy raz coś takiego widzę.
<laughs>
Tym miłym akcentem trzymajcie się ciepło, cześć, do następnego odcinka.